Dzień dobry wszystkim, którzy jakimś cudem dotarli do tego filmiku i go słuchają. Jak spojrzymy na mapę północnych rubieży w polskim wydaniu podręcznika, to na zachodzie dostrzeżemy góry, które noszą nazwę Płonące Krypty. Problem tylko w tym, że tak naprawdę nie ma tam żadnych krypt, ani płonących, ani wygasłych. W oryginale te góry noszą nazwę Burning Vaults. I cały problem w tym drugim słowie, w słowie vaults. Ono ma kilka znaczeń, krypty także, ale pierwotnym i głównym znaczeniem jest sklepienie, zwłaszcza łukowe, które zatem ze znaczeń jest właściwsze. Opis tego miejsca, tych gór, w dodatku grobowce pustkowia, jasno wskazuje, że chodzi o sklepienie. Mamy tam opis ciężkich, czarnych chmur wiszących nad górami przez cały rok. Te chmury są podświetlane od dołu wulkanicznym światłem i sprawia to wrażenie właśnie płonącego sklepienia. No dobrze, no ale ktoś z was powie, a może jednak to krypty, może nie sklepienie. Co zrobić, jak się ma wątpliwości? Wydaje się, że najlepiej zapytać autora. On wie. I tak właśnie zrobiłem. Napisałem do Roberta Schwalba z pytaniem o tą nazwę. Niezwykły człowiek. Odpowiedział mi tego samego dnia, potwierdzając, że chodzi mu o sklepienie i o to znaczenie w tej geograficznej nazwie. Pytania zatem, czy tłumacz znał te znaczenie słowa vault? Jeżeli znał, to dlaczego nie użył, mimo że opis w dodatku wskazuje właśnie na, na to znaczenie? Jeżeli miał wątpliwości, które znaczenie u-, użyć, to dlaczego nie skontaktował się z autorem? Skoro Robert Schwalb potrafił tego samego dnia odpowiedzieć na pytanie zadane przez nieznanego, nieistotnego czytelnika, jakim jestem, to czy nie odpowiedziałby tłumaczowi, który przygotowuje polską edycję jego gry? No i pytanie najważniejsze. Czy w polskim wydaniu podręcznika powinniśmy mieć geograficzne nazwy, które odpowiadają intencjom Roberta Schwalba? Może nie.